Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku z For Life na moim kanale. Oczywiście na samym wstępie zapraszam was na mojego Discorda, mojego Instagrama, linki macie w opisie, do zostawienia łapki oraz suba na tym kanale. Chwilę odcinka nie było, ale dzisiaj się pobawimy handlem. Także dłużej nie przedłużam, życzę wam miłego oglądania. Dobra, za chwilę będę. Lecimy sobie na urząd L V, a przeszukujemy nagrodę Stalka dla ziomka. Już tutaj odpalimy mu te wszystkie apy. Jeden up dokładniej, apik na plus pięć i śmigamy, śmigamy na urząd. Ma to zryw, kurna, jest to zajebista furka, także naprawdę warto brać udział w konkursach, bo kaska wpada. Dobra, parkujemy tutaj i wchodzimy do środka. Akceptujemy ofertę i proszę bardzo, pojazd. Gdzie ten stalek? Mamy Staliona jeden sześć. Dzięki byku, pozdro. Ogok, lecimy na urząd L V. Kupiłem sobie Sadlera jeden sześć i Kadrona jeden cztery, siedemnaście kafli. Yo! Akcept, pieniądz. siedemnaście. Mamy Sadlerek jeden sześć i Kadrona jeden cztery. Gdzie na mordzia, pozdro! Daj pan jakieś większe pieniądze. Taki argument podałem. czterdzieści pięć, pięćdziesiąt pięć w takim razie. A dogadujemy Mananę jeden osiem na dwanaście K D. Na niej i tak mam stuprocentowy zysk, także tyle ile wytarguję, tyle, tyle na niej zarobię. Okej, okej, urząd i dogadamy. No na ten moment jest oferta czterdzieści pięć za manankę. Ziomek jeszcze chce perasa jakiegoś jeden sześć, no. Zobaczymy, czy mam takiego. Wiem, że jeden czwórki mam, jeden szóstkę się poszuka. Może się coś tam w eku znajdzie. Dobry. Zapraszam do środka. M i D Rhodes. Jest perek jeden cztery. Kolejny perek jeden cztery. Dobra, to jest ta manana. Dodaj pojazd pięćdziesiąt. Dzięki byku, pozdro. No nie udało się znaleźć perka jeden szóstki niestety. Ale za to manankę mamy opierdzieloną. Na niej jest zysk pięćdziesiąt kafli. Kurwa, czy Merit jeden sześć jest tyle wart? Bo dałem za to pięćdziesiąt pięć kafli na transporcie i liczniku. Zobaczymy, zobaczymy jak to wygląda. Jak widzę, to na forum były oferty za Merity koło pięćdziesięciu kafli za czyściochy, także tutaj raczej nie stracę, ale tak płacę za niego dość dobrze jak na skup. Giełda do dwustu pięćdziesięciu, ogok. Jedziemy zakupić Esperanto na lampie orzechu, na szybach czterdziestkach, na taksuwie, na felach, także kupujemy je za sześćdziesiąt osiem pięćset, a wystawić będziemy mogli je za ponad stówę, grubo ponad stówę, tam sto dwadzieścia, sto trzydzieści, a jakby tak dokładnie podliczył, to i więcej. Tak to to jest zajebista fura. Zaraz ją zobaczycie. Esperanto jeden sześć, sześćdziesiąt osiem pięćset. Dzięki, pozdro byku. I zobaczcie, jak to wygląda wspaniale. Czemu tu jest odcień w ogóle inny tych drzwi i tak dalej? Przejdziemy tędy czy nie? Chyba nie. Dobra. To przejedziemy sobie normalnie. Można tyle stawiać, sto trzydzieści na pewno. Szyby z dwadzieścia, takso piętnaście, to tu już mamy trzy pięć, plus lampa siedem dych osiem nawet. Na luzie może stać jeszcze licznik, fela. Dogadaliśmy sobie Jesterka, także respimy się na urząd L V i sprzedamy go za sto siedemdziesiąt kafli. A zarobimy na nim czterdzieści koła. Co jest kurna, mi się grafika popsuła? Tu w G T A? Chyba tak, bo już widzę na oko, że te kontury są spierdzielone, czekajcie. Najwyżej reloga zrobimy. Nie, wygładzanie krawędzi jest na trzy, no to czego tak się dzieje? Co?
Coś się pobugowało? Dobra, czekamy sobie w środku, mniejsza, to się może później ogarnie, jak M T A zrestartuje. Yo, witam i dodajemy furkę. Gdzie ten Jesterek? Kurde, teraz, żeby silnika jeszcze nie popierdzielić. Jest, jeden szóstka, Jesterek, sto siedemdziesiąt kafli. Dzięki mordzia, pozdro! Kierujemy się na urząd L S, kupimy sobie Waszyngtona jeden czwórkę za siedem sześćset, także jest git. Fajnie, że to D M wróciło na L S, bo kurde, tam na opuszczonym była tragedia, a tak to przynajmniej się coś będzie działo. Dobra, jesteśmy urząd, witamy pana serdecznie, idziemy do środka. Akceptuj, gotowa. siedem sześćset, dodaj. Mamy wasza jeden cztery. Dzięki byku, pozdro. Pewnie sobie go tutaj zaparkujemy, nie? Na razie nie chce mi się go wystawiać, a tak to będzie sobie tu stał. Vincent jeden cztery. To piątkę za Wicka jeden cztery jeszcze dodamy. No dusza handlarza nie pozwoli mi się zgodzić na, na pięć i pół, znaczy na sześć i pół. sześć i piszemy, nie? A z sprawy. Akceptuj. O kur... nie tu. Gotowa. sześć kafli, Wicek jeden cztery. Dzięki mordzia, pozdro. Dobra, mamy Wica, mamy Wasza. To się ogarnie te autka później, na razie mi się nie chce. Jedziemy na L V, sprzedamy Merita sześćdziesiąt kafli, także kupując go za pięćdziesiąt mamy dychę do przodu. Sprzedaż pojazdu, mamy Merita, kwota sześćdziesiąt kafli, raz, dwa, trzy, wysłana oferta. Dzięki mordzia, pozdro. Dycha do przodu jest git. O, ok, jadę, jedziemy po Wica, a dokładniej sprzedać Wica, nie po Wica. Za dychę go oddamy, jeden czwórka, Wincenci kupiony został dzisiaj przez nas za szóstkę, także czwórka nam wpadnie. Na rondzie w lewo. Dobra, to wjedziemy sobie już. Siemka. Ale tu jest ograniczenie. O, elegancko. Teraz trzeba wyczaić, gdzie ten Wicek jest. Ale to gdzieś pod koniec będzie, bo on ma duże I D. Vincent jeden czwórka. Ile tam było dycha? Raz, dwa, trzy. Dzięki mordzia, pozdro. Biuro do dwustu pięćdziesięciu. Zakupimy sobie bufka. Zwykłego niestety. dwa dwa silniczek, full upy. Ma lampki niebieskie, ciemno-niebieskie dokładniej. To jest bardzo ładna lampa. Ja ją kiedyś w Sultanie miałem. A weźmiemy sobie go na skup za cztery stówy. Teraz podliczmy sobie, ile on jest warty. Mamy sto pięćdziesiąt bufka, te wszystkie silniki to już z plus sto osiemdziesiąt, czyli trzysta trzydzieści. Dodatkowo wszystkie apy to jest jakieś sto dwadzieścia na oko, zaokrąglając do góry. Mamy czterysta pięćdziesiąt plus lampa pięćset dwadzieścia i jakieś pierdoły na pewno ma, typu baki, inne duperele, pięćset pięćdziesiąt. Ja go wystawię w okolicach sześciu stów pewnie. I mamy bufek siedem jeden dwa jeden sześć, czterysta kafli, dwa dwa silniczek. Dzięki byku, pozdro! Na parkingu stoi git, już wam go pokazuję. Akurat nie miałem transportu, to się teraz pojawił. Jak to ma niebieską lampę, to R G B musi mieć zajebiste, nie? Jednak nie. <laughs> Zogarniemy, przemalujemy go przede wszystkim. Dobra, pokazujcie, jest, jest apik, są duperele, Zgaśmy silnik, jak tu jest to poustawiane wszystko. Plus pięć, wszystkie koła minus trzy, to dajmy minus jeden, tu na pięć jest git. Dobra, pod tą lampę zmieńmy odcień. O, może coś takiego. Od razu pierwszy strzał. Ty, patrzcie, jaki kolorek powstał fajny. Dobra, przetestujmy V-Max, ale pewnie dwieście trzydzieści na luzie, jak nie dwieście czterdzieści. Ta lampa ogólnie mi się podoba, tylko delikatnie chyba za ciemna jest, nie? Przez to te laguny są dużo lepsze. Dogadani za Nebulkę. Nebulka dwa zero na lampie, no kurde, sto dziesięć koła za nią daje. Nie wiem, czy to nie dużo. Chyba fajna ofa jak na skup. Zobaczymy, za ile się sprzeda, ale teoretycznie, licząc to wszystko, sto dziesięć to już same silniki w niej są warte. A doliczając do tego lampy, doliczając do tego cenę Nebuli, tam jeszcze jakieś pierdoły chyba ma. Pierdół to ma tak, atrapę nitro i szyby. No właśnie, to tutaj stawiać to można, proszę Państwa, za dwie stówy nawet, ponad. dwieście pięćdziesiąt nawet może stać. I mamy nasza Nebula dwa zero, sto dziesięć kafli. Dzięki mordzia, pozdro. Jest nasze cudeńko. Dobrze, że to jest w sedanie, kurde, będzie łatwiej to sprzedać. Kombiak byłby problem. I mamy ciemną lampę, granatowa. No jest większy problem niż ciemna niebieska. Zobaczymy, kurde, jak to będzie chodzić i tyle. Witamy pana serdecznie i sprzedamy sobie Senta Coupe. Mamy pojazd i gdzie to cudeńko. I tak, dodajemy Sent Coupe, dziewięćdziesiąt kafli, zaakceptuj ofertę. Dzięki byku, pozdro. Czyli tak, tutaj mamy zysk albo piętnaście, albo dwadzieścia kafli. Nie powiem wam dokładnie, bo nie pamiętam, czy dałem siedem dych, czy siedem pięć. W razie czego przyjmijmy, że piętnaście. Moi drodzy, sprzedamy sobie blistę za dwadzieścia pięć kafli. Z piątkę tutaj zarobimy. Gdzie na byku, pozdro. Czekajcie, by mi się powaliło. Accept, offy i co? I dodajemy Sadlera. Sadler, tutaj, jeden szóstka, moi drodzy. dwadzieścia trzy kafle za niego dostajemy. Akceptuj. Gdzie na byku, pozdro. Zdycha tu nam wpada na luzie. Jedziemy sobie sprzedać Majestika, moi drodzy. dwadzieścia cztery kafle jest za niego oferta. Ja kupiłem go za osiemnaście, także będzie szóstka zysku. I w międzyczasie jeszcze myślę nad kolorkiem D L G, bo mi się tamten już znudził, szczerze mówiąc, jest za jasny. Plus niekorzystnie wpada, co tu pod... Dobra, jest cały. Jeszcze niekorzystnie działa na tamten kolorek światła, bo jak się robi jaśniej, to on się dziwnie odbija po te jakieś takie żółte odcienie i to strasznie mi nie pasuje. A tutaj dałem taki grafitowy typowo i jest dość mocny, fajny. Zobaczymy, co z tego będzie. Czy zostanie coś takiego, czy jeszcze coś pokombinuję. Bo też w planie było dać mu po prostu niebieski kolorek, ale myślę, że na niebieski kolorek to trzeba zrobić sobie osobnego Sky'a jeszcze jednego i tyle. Dobra, piszemy ziomkowi, że jesteśmy i wchodzimy do środka, ale nie no, jest różnica w tej L C, możecie dać znać, która jest lepsza. Ta, co była wcześniej, czy ta, co jest teraz. dwadzieścia cztery kafle, oferta wysłana. Dzięki mordzia, pozdro, szóstka nam tutaj wpada. Witamy pana serdecznie.
I tak, Glendala jeden szóstka dycha. Oferta wysłana. Dzięki byku, pozdro. Dobra, sprzedamy sobie dwie saberki za pięćdziesiąt kafli. One mi dość długo stoją, także sobie je oddamy. I tak na nich zarobimy, chyba tam po, po piątce od sztuki. I tak, dodajemy furki. To jest jedna saberka i druga. czterdzieści dziewięć kafli. A wziąłem napisał, że mu kafla jednak brakuje do pięćdziesięciu. Dzięki byku, pozdro. dziewięć nam wpada na czysto. I tam sprzedamy sobie Esperanto jeden cztery. Ja nawet zapomniałem, że je tutaj wystawiłem na giełdzie, ale dobra. Opierdzielimy tą furkę. Na pewno z cztery koła za nie dałem, a sprzedajemy za dziewięć czterysta. Kurde. A, nie mogę kichnąć. Gdzie na byku, pozdro. Najgorsze uczucie, kurde. Moi drodzy, sprzedamy sobie Washingtona jeden cztery, a dostaniemy za niego szesnaście kafli oraz Wica jeden cztery. Także czekamy. Kurna, jak nie tam uwalę, to chyba tu zaraz. Ibiza jeden cztery tu na Feli. Szkoda tylko, że kombiak, a nie sedan, ale też przejdzie. Za wasza dałem osiem albo sześć kafli. I tutaj możemy liczyć na zysk rzędu dyszki lub ośmiu koło. Tutaj to mamy jeden cztery Waszyngton, szesnaście kafli i, i Wicek. I już tutaj na samej gotówie mamy zysk, a plus jeszcze Wicka będziemy sprzedawać. Dzięki byku, pozdro. Ok, ok, moi drodzy. Kupujemy sobie Cloverka i co ciekawe, on ma pa jedynkę, ma pa dwójkę, ma taksówę i silniczek jeden sześć, a płacimy za niego ile? sześćdziesiąt siedem kafli. To jest cena tyle. Taka sama jak dostaniemy za apy, za demon apów. No to akceptujemy, dodajemy gotówę, sześćdziesiąt siedem tysięcy. To jest ten Clover pięć pięć siedem sześć pięć. Gdzie na byku, pozdro. Tu na parkingu jak co jest. Ok, ok. A to ten. O Jezu, ale piękny stan. Mamy A P X dwa, już widzimy A P X jeden, taksuwa. Wyle sobie go od razu wyklepiemy, zdemontujemy wszystko, wracamy tu na giełdę, stawiamy koło pięciu dych nawet, bo on taksówę ma, to plus piętnaście możemy doliczyć, to doliczmy do tych trzech dych jednak. I cztery pięć go wystawię, chyba że coś jeszcze ma i ja zapomniałem dodać. Tak się prezentuje wyklepane to cudeńko. Zobaczymy, czy tuner się nie znudził i nie poszedł w kimę. Ile to wyjdzie? Obstawiamy. Z siedem pięć na moje? Może coś to jakieś pierdoły oprócz tych apów ma? Nie, nie ma jednak. Dobra, sześć osiem dostajemy. Dobra, no to tak, cztery, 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 cztery. To jest fajna cena.